Niech jeden z nich, kurwa, przyjedzie sam mi coś powiedzieć. Tak jak sam pojechałem do Hiszpanii. Koniec jeszcze w Polsce się kłóciłem z wszystkimi. Ja sam byłem w Polsce, kurwa. Niech ktoś, kurwa, przyjedzie sam i, kurwa, samemu sobie wszystko zbuduje. Sobie sam ciężko zapracowałem i ktoś, kto sobie sam nie zapracował, że potrafi się albo sam nagrać, albo kurwa, kurwa, to gdzie on w ogóle ma prawo ze mną rozmawiać? Jeszcze nie jestem milionerem, ale parę razy dobrze, teraz, kurwa, już niedługo te ciuchy chciałem. Nie wiem. Możecie pisać, możecie gadać co chcecie, tak jak mówię, mam wyjebane. Ja po prostu chcę swoją muzykę robić, ja chcę swoje plany realizować, też te muzyczne, bo za parę lat będzie za późno i nie chcę ich potem żałować, a na tą całe inne bzdury to potem jeszcze wystarczająco czasu będę miał. Teraz muszę, kurwa, szybko, szybko, szybko uruchomić swoją karierę do tego stopnia, gdzie jej jakby, do tego poziomu, na który przystało jej być. I tyle. Ja nie mam czasu teraz się kłócić, kurwa, z debilami jakimiś. Życzę wam miłej niedzieli. Zajebiście, że jesteście. A hejterom chuj w dupę. Przestajcie, kurwa, chase'ować, kurwa, clout, kurwa, szukać cloutu u mnie. Przestajcie, kurwa, wyjmiecie mojego kutasa z ust, skurwysyny. No.